Nie gadać.
Chodź, chodź. Dobra. Dobra, trochę wężej, stań sobie. Mhm. Okej. No, na pierwszy rzut oka nie jest źle. Podnieś piętę do góry.
Yy, tylko...
Mhm. Naprawdę w porządku jest. Zaznaczam kość piętową.
Mhm.
Ogólnie nie ma tragedii w takim pierwszym, że tak powiem, na pierwszy rzut oka, tak.
Na pierwszy rzut oka.
Połóż. Znaczy, zaznaczam pierwszą głowę kości śródstopia. Dużo czasu na nogach, tak? Masz duże obciążenie. Podnieś piętę do góry. I chcemy poprawić Twój komfort. Troszeczkę podnieść do góry.
Yy, odpięte?
Tu, przód, przód, przód.
Tu?
Mhm, muszę dorysować trochę, bo oni to muszą widzieć dokładną odległość między tymi kośćmi, nie?
Okej, okej. Mhm.
To jest całkiem nie jest źle, ci powiem. No, druga. Mhm. Okej. Tu widzimy dobrze. Teraz kość łódkowatą. Troszeczkę wyżej powinien być łuk. O, tak. Łuk kości. dwadzieścia dwa, a norma powinna być dwadzieścia pięć, ale to i tak jest. Masz trochę rotację zewnętrzną. Patrz. Rzepki powinny być na wprost.
I tak, czuję, że są na zewnątrz.
Tam się Mhm.
Skierowane.
Tak, dokładnie tak. Są na zewnątrz skierowane, a powinny być na wprost. Mhm.
Mhm.
Zobacz, jak masz ustawione rzepki.
Wiem, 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 dokładnie. Mhm.
Ciekawe, z czego to wynika. Gdzieś musi to z góry iść.
No, z rotacji w biodrze raczej, wiesz?
Luźno. Mhm. Dobra. I podreptaj chwilkę.
Mhm.
Stań. czterdzieści siedem przecinek dwa procent masz na lewo, pięćdziesiąt dwa przecinek osiem procent na prawo. Z czegoś to wynika, ta różnica w obciążeniu.
Mhm.
Okej. Okay.
Buty?
Trochę tak, trochę tak.
Lewego bardziej.
Nie wiem, musiałbym...
Ale to są takie niuanse nieduże, nie? Ale przy Twoim trybie życia, sporcie, wadze, to może mieć dokładnie.
Oczywiście. Yy, jest wielokrotności będzie miało to wpływ jednak, nie?
Jakby w lewej masz na trzecią, ale jakby tutaj na pewno nam zaraz wyjdzie, zobaczymy dokładne parametry, że mocno przeciążasz. Zaraz sobie zobaczymy inne ślady, bo to jest akurat taki wybiórczy.
Mhm.
Zaraz wybierzemy najbardziej powtarzalne ślady i przeanalizujemy sobie dokładnie. Na razie chcę wszystkie pomiary wziąć. Teraz wejdź spokojnie. Teraz wyjdź. No bo zero masz. I teraz tak, to troszeczkę prawa jest skrócona, ale to nie jest. Dobra, stań. Nie, nie, absolutnie nie chcę Ci dawać podpiętka, ale jakby to jest jakieś tam rozwiązanie na, na wiesz co, na przeprosty w kolanach, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Daj się. No. No i co? Bardziej zgięta.
Mhm, mhm. No chcę się zgiąć, nie?
Mhm. Większe przeciążenie pierwszej głowy kości śródstopia, ale tutaj dalej też płasko.
Mhm. Względem czwartej i piątej wciąż jest.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Stopa pięta, pięta, pięta mamy M H. Mhm. No jest okej. pięć procent koślawości pięty jest w normie. I teraz tak, wybieramy sobie najbardziej powtarzalny ślad z lewej stopy. Wszystkie masz identyczne. Tu nawet troszkę dociążyłeś bardziej piętę. Wszystkie są identyczne. W każdym dojeżdżasz do palucha. Czyli jest wybicie w palucha.
To dobrze?
Tak, bardzo dobrze.
No właśnie nie, nie kojarzyłem, ale wydawało mi się, że tak. Dlatego wolę zapytać, nie?
Bardzo często teraz nie ma dociążenia palucha u ludzi.
Mhm.
Tu masz prawie trochę gorsze przetoczenie stopy. Teraz ci powiem.
Mhm.
Powinno bardziej iść to przetoczenie po zewnętrznej krawędzi i wybicie z palucha.
Aha, aha, przez zewnętrzną i do dużego palca.
Mhm, mhm. Tak, ale jest to związane jakby płasko stopy. Identyczne masz każdy ślad bardzo podobny. Czyli nie kombinowałeś.
Ciekawe. No starałem się, wiesz co, no jakoś tak, wiesz...
I teraz zobacz, szedłeś. W prawej lepiej, bardziej od wewnętrznej krawędzi. Stopa powinna mieć przetoczenie od wewnętrznej krawędzi poprzez zewnętrzną i wybicie z palucha.
Mhm, mhm, mhm.
W prawej masz praktycznie W lewej idzie to przez środek, nie? Bardziej. I, i też dociążasz. Ale bardziej z zewnętrznej krawędzi. Tu jest bardziej szpotawa pięta. Widzisz?
Widzę, widzę.
Zaczynasz chód bardziej od wewnętrznej, od zewnętrznej krawędzi, a powinno być od wewnętrznej. To są takie niuanse. To są niuanse, tak?
Niuanse, tak, tak. To jest taki timing, nie? W czasie.
To jest taki timing, dokładnie, w czasie chodu.
Mhm.
Ogólnie, ogólnie jest ok. Ja myślę, że Łukasza tu będzie bardziej rozjechana ta stopa, nie?
Mhm, mhm.
Ta twoja stopa jest ładna. Jakbyś poszedł do lekarza, to by powiedział, panie, masz piękne stopy, nie? <laughs> To są już takie bardziej analizy, o.
Jasne, jasne.
Ale przy twoim obciążeniu w perspektywie lat mające znaczenie, dokładnie, mające znaczenie.
pięćdziesięciu lat ma to znaczenie. No i dlatego po to się tutaj spotkaliśmy dzisiaj.
Dokładnie. I już w chodzie masz stopy normalne, jakby nie są określone jakie wydrążone czy płaskie, bo masz stopę wydrążoną, to jest stopa, która ma dwa punkty podpory, czyli pięta i przodostopie. Nie ma docisku na zewnętrzną krawędź, jest jakby też y, podniesiona mocno i to jest też problem.
Mhm, mhm. Mhm.
O, tu masz, y, zobacz, silne wydrążenie stopy, nie? Wtedy ktoś pracuje tylko na przodostopie i napięcia. Duże problemy z, z tego wynikają z, z czasem, nie? A jeżeli chodzi o obciążenie stopy w chodzie,
No jest nieźle chyba, że na pierwsze, że na pierwszą kość, wiesz, powiem ci szczerze,
jest nieźle. No. dwieście dwa, na drugą masz sto dziewięćdziesiąt jeden, tak.
względem piątej,
Zazwyczaj w statyce, dlatego Ci powiedziałam, że w dynamice będzie dużo gorzej, bo zazwyczaj, rzadko kiedy się tak zdarza, że w dynamice jest lepiej niż w statyce.
a ja byłem tego pewny, powiem wam, że ja, ja czuję, że ja źle stoję, a jak biegam, to biegam lepiej. I ja to wiem normalnie, to czuję po prostu.
Rzadko się kiedy staje, dlatego tak powiedziałam, że wiesz.
No. I dlatego ja jestem taki, i dlatego ja byłem taki ciekawy po prostu.
I w prawej też jest lepiej. Ciekawe, z czego to wynika też, nie? Że jakby w statyce czujesz, że źle stoisz, a w bieganiu jest...
Ja jak chodzę po bieżni, to wiem, że źle chodzę po bieżni, a jak biegnę, to biegnę dużo, dużo lepiej.
No to jakby dobrze to zauważyłeś, bo tak jest.
I ja to widzę po prostu. Normalnie czuję jak ta noga, że prostsza. Po śniegu jak idę, to idę tak. A jak biegnę, to biegnę prosto.
Mhm. Dużo lepiej pracuje Ci ta stopa w chodzie.
Naprawdę. No po prostu ja muszę biegać, no i tyle. Nie mogę chodzić, Łukasz, widzisz. W pracy to trzeba tylko biegać. No fajnie, fajnie.
Mhm. No i tyle. Już się tu równowagę sprawdzaliśmy tam takie e, bajery różne, nie? No i tyle, no. Tyle.
Pięknie.
Specjalne korekty są do tych sportów, nie? U Ciebie by było chodzenie, nie? Run, run, alfa run. Bieganie, chodzenie, jogging. Z takimi usztywnikami. To już jakby to jest do Twojego wyboru, nie? To sobie tak, a ja sobie...
Tutaj, no, drugą tak?
Poczekaj. I tu wprowadzasz sobie prawą nogę, tak? Powolutku, żeby nie roz... Tu. No dobra, okej, niech będzie.
Gdzie mam teraz? Nie, nie, powiedz, powiedz.
Dobra, dobra, niech tak będzie. Mhm. Wciskaj, wciskaj.
Wciskaj, wciskaj do końca.
Dobra, dobra, dobra.
I palce dociśnij. Okej, super. I teraz dostaw dru- wyjdź z tego.
O kurde.
Wyjdź. Żeby nam się nie rozjechał odcisk i wstaw drugą.
Hmm? O cholera.
Co?
Czekaj, czekaj. No sorry. Uff. Nie?
Mhm, okej. I wciśnij.
Teraz to.
Wciskaj, wciskaj, wciskaj. I dociśnij palce. Super. Dobra. I możesz wyjść.
Takie rzeczy.
No.
Jak widzicie, dobór wkładek to naprawdę ciężka sprawa. Wszystko trzeba robić tak naprawdę bardzo indywidualnie. Dla mnie zostały wybrane wkładki sportowe, ponieważ cały dzień spędzam na nogach. Jeśli chodzi bezpośrednio o mnie, to tam, z tego co pamiętam, na pewno wkładki muszą być z lekkim podwyższeniem pięty, żeby zlikwidować przeprost w stawie kolanowym. Dlatego jeżeli ktoś zastanawiałby się nad kupnem takich wkładek w jakimś tam markecie, proponuję jednak wybrać się do jakiegoś fachowca, żeby po prostu sprawę dobrze opracować, ponieważ można sobie tylko zaszkodzić. Pozdrawiam serdecznie.